Wiosną 1945 roku Janina pojawiła się w Krakowie. Było to dla niej miejsce nowe. Dotąd nie łączyły ją z nim żadne związki. Wezwał ją tam na pomoc Marian Eile, a ona chętnie z tej propozycji skorzystała. Niemal od samego początku pracowała z nim ramię w ramię, tworząc najbardziej opiniotwórczy magazyn kulturalny za żelazną kurtyną. Legendarny krakowski Przekrój. Bez niej kultowy tygodnik nie mógłby istnieć. Pisała, tłumaczyła, rysowała, redagowała, tworzyła winiety w formie kolaży. Na jej barkach spoczywała praca redakcyjna, kontakty z autorami oraz odpowiedzialność za kilka uwielbianych przez czytelników rubryk. Pełniła funkcję wiceredaktorki naczelnej. Jeden z autorów Przekroju, Aleksander Ziemny, nazywa ją genialną. Stefan Kisielewski wspomina ją jako bardzo byczą niewiastę. Barbara Hoff mówi o niej, że dziko inteligentna, z poczuciem humoru. To najlepszy człowiek i najinteligentniejsza kobieta, jaką znałam. A jednak niełatwo znaleźć jej nazwisko na stronach czasopisma. Eile uwielbiał bawić się pseudonimami. To on miał podjąć decyzję, że Janina będzie publikować, posługując się nową tożsamością. Postawił ją przed faktem dokonanym. Miała wybór między opcją żeńską, Janka Myczek, lub męską, Jan Kamyczek. Wybrała tę drugą. Dlaczego zdecydowała się na męski pseudonim? Ponoć uważała, że mężczyźni cieszą się wśród Polek i Polaków większym autorytetem. Jej rubryka miała być poradnikiem dotyczącym dobrych manier, więc ta płeć wydała jej się właściwsza. I tak właśnie czytelnicy Przekroju mieli szansę ją zapamiętać. Dołączyła do redakcji w 5. numerze, ale dopiero w numerze 12 pojawiła się pierwsza praca, pod którą znajduje się podpis Rys Jan Kamyczek. To początek serii I arystokracja zmienia się, gdzie Ipohorska żartowała z sytuacji polskich przedwojennych elit, które za wszelką cenę starają się odnaleźć w socjalistycznej ojczyźnie. Przykładem było przemalowywanie portretów przodków tak, żeby w ich rękach zamiast szabli pojawiły się grabie, a zamiast wachlarza trzepaczka. To pierwszy z wielu rysunków satyrycznych, którymi wypełniła kolejne numery Przekroju. Wkrótce do zagubionych hrabiów dołączył pan Karawka. Z czasem pojawiły się kolejne pseudonimy. Jako Jan Kamyczek Janina doradzała, co wypada, a co nie w demokratycznym savoir-vivre i opisywała dzieje jedzenia w Polsce, ilustrowane przez Antoniego Uniechowskiego. Jako bracia Rojek tłumaczyła zagranicznych autorów, w tym amerykańskich. Opowiadała o zachodniej modzie w dialogach z Barbarą Hoff jako Lucynka i Paulinka. Publikowała Myśli ludzi wielkich, średnich i psa Fafika i recenzje teatralne. Podpisywała się również jako Stanisław Lubanowski.
W każdym numerze Przekroju wszędzie było jej pełno, aż trudno uwierzyć, jak wiele talentów miała. Od czerwca 1946 roku oficjalnie pełniła funkcję wiceredaktorki naczelnej. Pierwsza siedziba redakcji Przekroju, w której całe dnie spędzała Janina Ipohorska, znajdowała się w okazałym gmachu o nietypowym trójkątnym kształcie, Pałacu Prasy przy ulicy Wielopole 1. Wzniesiono go w latach 20. jako dom towarowy, ale od 1927 roku był on siedzibą największego koncernu wydawniczego Polski międzywojennej, Ilustrowanego Kuriera Codziennego. Po wojnie znajdowała się tam redakcja Dziennika Polskiego. Przekrój narodził się właśnie tam i początkowo miał być ilustrowanym dodatkiem właśnie do Dziennika Polskiego. Jednak dzięki zaradności Ajlego od początku był niezależnym czasopismem. W ciągu pierwszych kilkunastu miesięcy jego twórcy borykali się z pewnymi trudnościami lokalowymi. Z okazji 500. numeru Przekroju Jan Kamyczek wspomina. Redakcja mieściła się w jednym pokoju, w tak zwanym Pałacu Prasy w Krakowie. Półeczka, wieszak, okrągły stolik, dwa biurka. Przy jednym redaktor naczelny, przy drugim jego zastępca. We dwóch robili pismo. Pisali artykuły polityczne, podpisy pod zdjęcia Polpresu, fraszki, odpowiedzi redakcji na razie fikcyjne, sprostowania, felietony, liryczne wiersze, skracali artykuły, robili korektę, ilustracje i winiety, sporządzali fotomontaże, wymyślali okładki. Z Marianem Ajlem pracowali tak blisko siebie i tak doskonale się rozumieli, że trudno czasem rozróżnić jego teksty i pomysły od tych, których autorką była sama Janina. W 25. numerze Przekroju redakcja uświetniła pierwszy maleńki jubileusz tygodnika, pisząc wierszyk, prawdopodobnie autorami byli sam Ajle i Ipohorska, a w nim wers, w którym przeciętny czytelnik narzeka, że mu już od dłuższej chwili Ajle się z kamyczkiem myli. Długie lata spędzone na tak bliskiej współpracy sprawiają, że najwięcej o niej dowiedzieć możemy się z jego biografii. Wybitna kobieta, trwająca w cieniu wybitnego mężczyzny. W najobszerniejszej wydanej dotąd książce o Marianie, Przekrój Ajlego, wspomniana jest na 77 stronach. Jego żona Katarzyna, inspicjentka w Starym Teatrze i dusza towarzystwa, o połowę mniej. Trudno ocenić relacje między nimi. Katarzyna przyjaźniła się z całym zespołem Przekroju, również z Janiną Ipohorską. Zbigniew Lengren wspomina, że przynosiła naczelnemu i jego zastępczyni zupę do redakcji. Takie to było zwariowane życie, kwituje.
Współpraca z Ajlem była trudna. Był porywczy. Kiedy ponosiły go emocje, stawał się nieobliczalny. Kilkukrotnie stłukł szybę, która leżała na blacie jego biurka w redakcji. Janina była często wysyłana przez innych członków redakcji do naczelnego, żeby załatwić sprawy uważane za beznadziejne, również ze względu na jego skąpstwo. Powierzano jej kwestie poważne, ale także błahe, jak wyciągnięcie od Ailego pieniędzy na wódkę. To ona załatwiała za niego to, czego chciał uniknąć. Jak dyplomatyczne spławianie twórców, których prace zdaniem naczelnego nie nadawały się do publikacji. Nieustająco o niego dbała, licząc na to, że uda im się stworzyć rodzinę. Był jej współpracownikiem, przyjacielem, ale też wielką miłością. On miał problemy z żołądkiem, więc ciągle gotowała dla niego cielęcinę. Wokół niego wciąż kręciło się mnóstwo kobiet. Jednocześnie pozostawał mężem Katarzyny. O Janinę też dbał, gdy ta chorowała. Osoby, które poznały Ailego później niż na początku lat 50., nie znały Katarzyny, a widywały go wyłącznie z Janką. Mariusz Urbanek przytacza wspomnienia Kazimierza Koźniewskiego. Niespecjalnie ładna, ale pełna uroku, dobroci i rozsądnej mądrości. Była jedynym autorytetem, z którym w redakcji Marian się liczył. Razem stworzyli pismo i jego świetność.